Cześć! Jestem Jess. Chodź, pozgadujemy razem.
Zbudź się, słoneczko już i czas zaczynać nowy dzień. W drogę dziś z nami rusz, co nas spotka tam kto wie. Będziemy dziś, dziś, dziś zgadywać z Jessem i czy, czy ktoś odgadnie to, bo Jess, Jess, Jess ma pytań wiele. Staraj się i zgaduj z Jessem. Du, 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 du. Staraj się, zgaduj z Jessem dziś.
Zgaduj z Jessem. Co jest takie zielone i włochate?
Dziesięć, szukamy!
<laughs> Witajcie! Bawię się z pieskami w chowanego. Znalazłem świetne miejsce do ukrycia. Tutaj mnie nie znajdą.
<laughs> Znaleźliśmy cię, Jess!
<laughs> Zdaje się, że moja kryjówka nie była jednak najlepsza.
Twoja kolej! Teraz ty szukasz! A, och, patrzcie!
Eee.
Co? Co to jest? Jakieś takie zielone, włochate coś.
Nie podoba mi się to.
Mnie też nie. A jeżeli to coś zacznie rosnąć wszędzie? Ostrożnie, Jess!
Hmm, co to może być? Rośnie tylko tutaj. Musiało pojawić się całkiem niedawno. Co to jest? Zielone, włochate i rośnie koło beczki. Hej! To jest właśnie pytanie.
Kto?
Pytań tyle!
Co?
Pytań tyle!
Gdzie?
Pytań tyle!
Jak?
Pytań tyle!
Pytaj co i jak i gdzie. Zgaduj z Jessem, zabaw się. Jakie dziś pytanie jest?
Co to jest zielone, włochate i rośnie koło beczki?
Może to jest jakiś przedziwny gatunek trawy. Stasiu, wróćmy lepiej do Wandy i poczekajmy, aż Jess rozwiąże tę zagadkę.
Tak, masz rację. Do zobaczenia, Jess!
Bez obawy, pieski. Wkrótce się dowiem, co to jest. Hmm. To coś trochę przypomina trawę. Zapytajmy kogoś, kto dobrze zna się na trawie. Wiecie, o kim myślę? Puchaty, mieszka na polanie i cały czas je trawę. Czy to jest Horacy, Mimi czy B? B, zgadza się!
Jupi! Hurra!
Chodźcie ze mną do B!
Zielone mówisz?
I włochate?
I rośnie koło beczki pod twoją stodołą?
Zgadza się. Myślicie, że to trawa?
Niewykluczone, Jessie, ale musiałbym to najpierw zobaczyć.
O, najlepiej przez moje szkło powiększające.
Super! Chodźmy!
Zaczekaj! Oho! Weźmiemy stąd kępę prawdziwej trawy, tak dla porównania.
Świetnie!
Za mną!
Ta zieleń jest dosyć ciemna, prawda?
Tak, i rośnie w bardzo dziwnym miejscu. Spójrzmy na trawę. Różnią się od siebie.
W trawie wyraźnie widać pojedyncze źdźbła, a tutaj nie.
W dodatku trawa nie jest taka bezkształtna, jak to włochate coś.
Hmm, wiemy już na pewno, że to nie jest trawa. W takim razie co to jest? Muszę znaleźć odpowiedź i uspokoić szczeniaczki.
Skoro rośnie, to znaczy, że jest to jakaś roślina.
Roślina! Masz rację, Bello. Na roślinach zna się Mimi. Chodźcie, ona nam pomoże.
Ble.
Hmm, zielone, włochate i na pewno to nie jest trawa?
Tak! Powiedz, co to może być?
Nie jestem pewna. Na mojej grządce rośnie coś zielonego i włochatego. O, proszę, liście marchewki. One są tak jakby włochate. Korzeń marchewki jest pomarańczowy, jadalny i rośnie pod ziemią. Czy tak wygląda to coś, co rośnie koło twojej beczki?
Niech spojrzę. Hmm, to raczej nie to samo.
Niestety, to całkiem nie to. Tajemnicza roślina koło beczki na pewno nie jest częścią marchewki. Muszę znaleźć odpowiedź. Pieski bardzo się boją.
Hmm, pójdę z wami i przyjrzę się temu z bliska.
O, dziękuję, Mimi. Biegnijmy.
Hmm, nie wiem wprawdzie, co to jest, ale na pewno gdzieś to już widziałam.
Gdzieś tu w naszej okolicy?
Tak.
O nie! Rozlazło się po całym gospodarstwie. Musimy jak najszybciej dowiedzieć się, co to jest, zanim będzie za późno.
Och, pamiętasz, Mimi, w jakich miejscach jeszcze to widziałaś?
Myślę, że tak.
Świetnie! Może wpadniemy na jakiś pomysł, jeśli obejrzymy te wszystkie miejsca.
Gdy zaczęliśmy zwracać uwagę, okazało się, że to coś rośnie w wielu miejscach.
W bardzo wielu.
Tak, ale jednak nie we wszystkich.
Co masz na myśli, Jess?
Jest coś, co te wszystkie miejsca łączyło. Tam, gdzie rosła nasza tajemnicza roślina, zawsze występowało jeszcze coś. Domyślacie się co? Czy to były drzewa, woda czy cegły? Oczywiście, że woda!
Brawo!
Nasze zielone, włochate coś rośnie w wilgotnych miejscach. Tam, gdzie jest dużo wody.
Masz rację, ale jesteś mądry, Jess.
O, Mimi! <laughs>
I co z tego, że wiemy, gdzie rośnie, skoro nadal nie wiemy, co to jest?
Już wiem, wiem! Horacy zna się na wodzie. Jego zapytajmy. Chodźmy.
Cześć, Jess! Wiesz już, co to za zielsko rośnie koło beczki?
Niestety jeszcze nie.
O!
Whoopidoo! Cześć wam!
Horacy, coś włochatego i zielonego rośnie pod moją beczką. Zastanawiamy się, co to może być. Pomożesz nam?
Popatrzcie! Tutaj nad stawem też rośnie to coś.
A.
Boję się! To jest wstrętne!
<laughs> Ja to uwielbiam.
Co?
Naprawdę?
Naprawdę?
Co to jest, Horacy?
To mech. Wygląda trochę jak spłaszczona gąbka. O, ha, ha! Jest taki miękki. To mój mechaty ogródek. Uwielbiam go.
Ale dlaczego rośnie tutaj i pod moją beczką?
I w szepczącym lesie.
I pod komórką na narzędzia?
Ponieważ te miejsca są ciemne i wilgotne, a mech zdecydowanie najlepiej rośnie w wilgotnych i zacienionych miejscach.
Na przykład pod beczką z wodą. Tam jest wilgoć i cień. Znaleźliśmy odpowiedź. Jubilee, jubilee, jubilee!
Hurra! Hej, hej, U P D A! Odpowiedź znaleźć udało się! Za wskazówkami szliśmy, sprawdzaliśmy je i w końcu wiemy, co to jest! Hej, hej, U P D A! Odpowiedź znasz, to krzycz hurra!
Zielone i włochate coś, co rośnie pod beczką, to jest mech.
Mm, skoro już wiem, co to jest, całkiem przestało mi się tego bać.
Mech jest naprawdę super.
O, wiecie co? Jeżeli tylko chcecie, zrobię wam mięciutki dywan z mchu pod moją szopą.
O tak!
O tak!
Prosimy, Mimi!
Prosimy, Mimi!
Podczas spacerów rozejrzyjcie się, gdzie rośnie mech. A może też zrobicie sobie dywan z mchu? Już niebawem rozwiążemy kolejną zagadkę. Pa, pa! Ale mięciutko!
O, jak fajnie!
Jess, Jess, Jess ma pytań wiele, staraj się i zgaduj z Jessem. Jess, Jess, Jess ma pytań wiele, staraj się i zgaduj z Jessem. Staraj się, zgaduj z Jessem dziś.